Cześć, jestem Ola i poza tym, że kocham czekoladę, często bujam w obłokach i uciekam w dziecięcy świat. Jestem góralką, dlatego łatwo jest mi sobie wyobrazić, że marzenia to szczyty, które osiągam krok po kroku w towarzystwie małych i dużych przygód. Dlatego nieważne ile masz lat, warto marzyć i spełniać marzenia. Zapraszam Was na serię podcastów Sięgaj Gwiazd, czyli sztuka spełniania marzeń. Odcinek drugi. Szukaj magii w małych rzeczach. Czasami skupiamy się na czymś bardzo dużym. Na jakimś dużym celu, na dużym marzeniu, na dużym obrazie. A przyglądałeś się kiedyś z bliska Biedronce? Wiesz, ile radości może sprawić liczenie kropek na jej korpusie? Ja ostatnio tak przyglądałam się stonce, która chodziła po naszym tarasie. A było ich dość sporo, więc zauważyłam, że nie każda stonka jest identyczna i nie każda ma takie same paski. Podobnie spełniając marzenia, staraj się cieszyć z każdego małego kroku, który Cię do nich przybliża. I o tym będzie dzisiejszy podcast. Gdy wspominałam o wpatrywaniu się w Biedronkę, tak sobie pomyślałam, że to podobnie jest jak wpatrywanie się w jakiś obraz, gdy jesteśmy w muzeum albo w jakiejś galerii sztuki. I pewnie każdy z nas kojarzy obraz Hołd Pruski, prawda? Olbrzymie płótno. Naprawdę. Podziwiam tych wszystkich artystów, którzy dawniej siedzieli przy takich właśnie dużych płótnach i malowali latami swoje dzieła. Ale wracając do tych małych rzeczy. Czy kiedykolwiek, będąc w muzeum lub galerii sztuki, wpatrywaliście się w jakiś obraz dłużej niż 5 minut? Może mniej? No właśnie. A jest tam tyle szczegółów, które gubimy po drodze. Tyle ciekawostek, o których byśmy mogli przeczytać, dowiedzieć się, kogoś dopytać. I na przykład na takim obrazie Hołd Pruski możemy zobaczyć taką ciekawostkę, jak na przykład sam autoportret Matejki. Jest on w dwóch miejscach. Pierwsza twarz Matejki jest twarzą Stańczyka, który również widnieje na obrazie, a druga twarz Matejki jest na postaci architekta Wawelu, Bartolomeo Berciego.
Było to dla mnie ciekawostką, jak kiedyś wspomniano mi o tym, gdy byłam właśnie w muzeum i przypadkiem przechodziłam koło jakiegoś przewodnika, który właśnie oprowadzał grupę i tej grupie właśnie wspominał o takich rzeczach. Są to bardzo małe rzeczy. A jak dużo mogą wnieść, nie wiem, do naszej wiedzy, do dalszej historii właśnie tego dzieła. Dlatego te małe rzeczy są bardzo ważne. I jest wiele rzeczy, które spotykamy na swojej drodze w życiu i nawet się ich nie spodziewaliśmy. Niektóre są zupełnym zaskoczeniem, przypadkiem, czasem zwrotem w akcji w naszym życiowym filmie. Bardzo często są to małe rzeczy, których w ogóle nie doceniamy lub czasem udajemy, że ich w ogóle nie widzimy. A dlaczego? Pewnie nie cofniemy czasu i nie będziemy się teraz zastanawiać, co zrobiłam takiego małego, czego nie zauważyłam, nie doceniłam, albo na przykład jak mogłam sobie podzielić jakąś drogę do jakiegoś celu poprzez jakieś małe kroczki. W poprzednim odcinku opowiadałam Wam o moim blogu i o tym, jak go zakładałam, co mi ten blog dał, co dzięki niemu miałam, posiadałam i dalej mam i posiadam. I jak tak cofam się właśnie wstecz te 10 lat, kiedy zakładałam tego bloga, bo to mniej więcej było 10 lat temu, to wyobrażam sobie i nawet starałam się wypisać kilka takich punktów, ile udało mi się przez to rzeczy osiągnąć i zdobyć. Ale takimi właśnie malutkimi kroczkami. Pisałam tego bloga regularnie. Regularnie też poznawałam nowych ludzi, zbierałam nowe kontakty, uczyłam się też architektury i architektury wnętrz dzięki temu właśnie blogowi. Tyle różnych rzeczy podziało się, ale kiedyś sobie spisałam takie marzenia, co bym chciała w życiu osiągnąć. Między innymi też opisałam to na blogu i na tej liście znalazło się wystąpienie w TV, w telewizji śniadaniowej. Może to być, nie wiem, dla kogoś coś śmiesznego, może próżnego. Dla mnie to było i marzenie, i w jakimś stopniu wyzwanie. I nigdy w życiu nie wyobrażałam sobie, że kiedyś po prostu pójdę do telewizji, pokażę się, odważę się w ogóle pójść do telewizji, pokazać, powiem coś na ten temat, na którym się interesuję, w czym jestem ekspertem. I powiem Wam, że było to dla mnie olbrzymie zaskoczenie, gdy kilka lat temu dostałam wiadomość z propozycją nagrania kilku felietonów do telewizji śniadaniowej o zmianach we wnętrzach.
Była to dla mnie olbrzymia przygoda, bo była to przygoda pod każdym względem. Nie tylko pod tym względem, że musiałam stanąć przed kamerą, powiedzieć coś, wypowiedzieć się, powiedzieć to w miarę tak, żeby innym to się podobało, ale też żeby wszystkich zainteresowało. Nie było to łatwe. Potraktowałam to jako wyzwanie. Te odcinki możecie gdzieś znaleźć, może jeżeli mi się uda znaleźć, to podlinkuję gdzieś w opisie, <laughs> więc będziecie mogli zobaczyć. Była to dla mnie naprawdę olbrzymia przygoda pod tym względem również, że przeszłam olbrzymią metamorfozę. Nawet miałam blond włosy, do których już nie chciałabym wracać. Ale potraktowałam to jako wyzwanie i przygodę, które kiedyś w przyszłości będę opowiadać nie Bąblowi, ale może moim wnukom, bo oni już będą raczej żyć w bardziej odległych czasach i dla nich to będzie wielka jakaś historia. Również prowadzenie bloga pozwoliło mi być jurorem jakichś konkursów architektonicznych lub też recenzentem jakichś publikacji architektonicznych, co też jest jakimś takim małym krokiem w osiąganiu jakichś większych celi i jakichś większych marzeń. Czasami byłam bardzo zaskoczona, ale również było mi jednocześnie bardzo miło, gdy ktoś się do mnie zwracał i traktował mnie rzeczywiście jako eksperta, bo to też świadczyło o tym, że rozwijam się i jestem w oczach innych osób uznawana za osobę, która może powiedzieć coś więcej na dany temat. I wiecie co? Tak sobie kiedyś pomyślałam, patrząc się na to wszystko właśnie wstecz, co działo się po założeniu bloga, że warto naprawdę robić malutkie kroczki, cieszyć się z tych małych rzeczy, bo te wielkie, mimo że u mnie spełniły się niektóre marzenia, niektóre z tej listy jeszcze nadal są na liście i się nie spełniły, to o tym będę mówić w innych odcinkach, ale te wielkie marzenia mogą nie nadejść. Może się na przykład tak stać, że jednak to wielkie marzenie, które mamy wyznaczone, może się okazać czymś, co się przeterminowało lub też co nie sprawia już nam przyjemności, jeżeli do tego marzenia dążymy bardzo długo. Albo może się okazać, że jakaś mała rzecz na drodze do tego marzenia, która nam się udała i spełniła, jest właśnie tą rzeczą, która nam wystarczy. Albo na przykład okazało się, że stwierdziliśmy, że już to jest to, co chcieliśmy właśnie osiągnąć. Dlatego powtórzę Wam jeszcze raz. Cieszcie się z małych rzeczy, bo te wielkie mogą nie nadejść. I to nie tylko w obliczu marzeń, w kontekście ogólnie naszego życia. Zastanówcie się nad tymi słowami.
Idąc dalej, już nie zanudzając Was moim blogiem i doświadczeniami związanymi z blogiem, pomyślałam sobie o mojej pracy. Nie lubię słowa kariera, bo nigdy kariery nie planowałam jakiejś wielkiej robić. Po prostu człowiek musi pracować i fajnie, jeżeli lubimy tą pracę. A ja moją pracę akurat lubię, ponieważ teraz znacie mnie z tego, że prowadzę O.laladesigns, ale jestem architektem i moja ścieżka bardzo dziwnie się architekta potoczyła. Ale nie chcę teraz o tym mówić, chcę wspomnieć tylko jedną rzecz, która wydarzyła się w moim życiu. Pierwsza moja praca. Pierwszą pracę dostałam dzięki blogowi. Już miałam nie wspominać o blogu, ale dzięki blogowi. Dostałam pierwszą pracę i na samym początku, gdy do niej poszłam, byłam owszem ciekawa, co będę robić, co się będzie tutaj dziać, ale cały czas w głębi serca miałam taką szramę. Ola, jesteś architektem i urbanistą. Czemu nie pracujesz, nie projektujesz wielkich budynków, znaczących budowli, domów, tylko siedzisz we wnętrzach. Ale wiecie co? Dopiero po latach, gdy przypomniałam sobie, jak wyglądała moja pierwsza praca, co robiłam, co dzięki temu osiągnęłam i jak to później zaważyło na moich dalszych krokach w życiu zawodowym, dopiero to byłam w stanie docenić. Moja pierwsza praca polegała na zaprojektowaniu wizerunku jednej z obecnie bardzo popularnych marek młodzieżowych, odzieżowych. Nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Wraz z zespołem architektów siedzieliśmy i planowaliśmy, słuchając wskazówek działu marketingu, działu przygotowania produktu i innych działów, które mają wpływ na cały wizerunek i całe działanie marki. Była to marka odzieżowa dla młodych dziewczyn, znaczy jest, ponieważ ona dalej istnieje i bardzo się dobrze rozwija. I ja mogłam dołożyć swoją cegiełkę w wizerunku tej marki, którą, nie wiem, ty oglądasz, przechodzisz obok niej, wchodzisz do niej, kupujesz bluzkę, spodnie, torebkę, portfel, cokolwiek. Gdy sobie o tym przypomnę i przypomnę sobie o tym, że nieraz ubolewałam nad tym, jejku, dlaczego ja nie projektuję budynków, tylko projektuję tą markę odzieżową, To chce mi się śmiać, bo naprawdę była to bardzo mała rzecz, która bardzo dużo zmieniła później w moim życiu. Ja później zrozumiałam po tej pracy, że chcę jednak pracować właśnie w świecie marek i być związana z wizerunkiem architektonicznym danej marki. Bardzo mi się to spodobało, ponieważ tutaj trzeba połączyć bardzo dużo potrzeb różnych zespołów. I w ten sposób życie mi przez przypadek zupełny wyznaczyło, co mam dalej robić i z czym mam dalej pracować. I tak robię do dziś. Mimo tego, że w ogóle wcześniej nie doceniałam tego małego kroczku. Dlatego możecie teraz sobie usiąść, zastanowić się, a może ktoś z Was dopiero jest przed rozpoczęciem swojej ścieżki zawodowej i zastanawia się, co dalej robić, albo jak coś zmienić. Czasami warto się skupić na tych małych rzeczach, czy one mają sens, czy mogą w przyszłości na coś większego wpłynąć. No tak, ale jak się cieszyć z małych rzeczy? W ogóle, czy dostrzegłeś jakąś małą rzecz? W tym czasie, kiedy ja coś opowiadałam teraz, czy dostrzegłeś jakąś małą rzecz w swoim życiu, analogiczną, nie wiem, do mojej, albo coś Ci się przypomniało? O tym, jak to zrobić, pokażę Ci, opowiem Ci <laughs> na końcu tego podcastu. Jeszcze teraz chcę Wam opowiedzieć pewną historię, o której już kiedyś wspominałam. I myślę, że też może Was zainspirować, bo ona jest znowu od innej strony życiowej. Mówiłam już o pasji, czyli blogu, mówiłam o pracy, a teraz powiem o tym, jak poznałam pana stolarza, czyli mojego męża. Bo to również jest bardzo mały krok w wielkiej podróży do osiągania marzeń. Otóż, moi drodzy, jak w dzisiejszych czasach podróżujecie? To znaczy, nie mówię akurat o tym czasie, w którym teraz jesteśmy, bo jest to troszeczkę bardziej skomplikowane, ale jak w ostatnim czasie zmieniło się nasze życie i jak podróżujemy? Ja lubię bardzo wracać w moje rodzinne strony i z Warszawy, wracając w Beskidy, no to jest spory kawał drogi i spory kawał czasu. Czasami wybierałam się w podróż pociągiem, bo mogłam spokojnie sobie coś jeszcze w pociągu porobić i spokojnie poczytać. Poza tym czasem mam chorobę lokomocyjną, więc wolę podróżować właśnie takim środkiem transportu. Ale w momencie, kiedy pojawił się BlaBlaCar, Ja lubię bardzo poznawać nowe osoby. Mam bardzo dużo znajomych z BlaBlaCara i są to różne kontakty i różne znajomości. To postanowiłam spróbować BlaBlaCara. Nigdy nie podróżowałam stopem. Moja mama po prostu, jak usłyszała, że jadę BlaBlaCarem, to od razu załamała ręce. Mówi: Boże dziewczyno, jak tylko będą jacyś podejrzani ludzie, to od razu wysiadaj. Pierwsza moja podróż BlaBlaCarem była bardzo śmieszna, ale nie o tym chciałam dzisiaj wspominać. Chciałam tylko wspomnieć o tym, że właśnie jedna taka podróż zupełnie przypadkiem zorganizowała mi męża, pana stolarza. Otóż właśnie kiedyś wracaliśmy do Warszawy i po prostu spotkaliśmy się przed samochodem z umówioną grupą osób. Wsiedliśmy do samochodu i kierowca mówi, że a Ola, cześć, ty już jechałaś kiedyś ze mną. Mówię, nie, nie, to niemożliwe. Ja naprawdę mam dobrą pamięć, ale nie pamiętałam, żebym jechała tego typu samochodem. Więc tak trochę dziwnie mi było. Ola, jechaliśmy, powiem Ci dokładnie kiedy. Jechaliśmy dokładnie 15 września. Ja mówię, Matko Święta, to było pół roku temu. Skąd ten gość dokładnie wie, kiedy jechaliśmy? Jechaliśmy dokładnie 15 września, no i wracaliśmy właśnie, właściwie to jechaliśmy w drugą stronę, bo jechaliśmy z Warszawy do Żywca. Byłam bardzo zdziwiona i stwierdziłam, kurczę, co za gość, ma nawet to wszystko pozapisywane. <laughs> Okazało się później, że zapisywał w ten sposób osoby, które kontaktowały się z nim, że wpisywał właściwie imię, datę, kiedy ma jechać BlaBlaCarem, bo chciał po prostu mieć kontakt do tej osoby, żeby zadzwonić w razie, gdyby ta osoba się spóźniła, albo jej nie było, albo coś się stało. I później dopiero mi się przypomniało, że rzeczywiście, i dogadaliśmy się, że rzeczywiście zmienił w tym czasie samochód, więc mogłam się pomylić i pomyśleć, że o jacie, nie udało się. I po tym przejeździe był to bardzo wesoły przejazd, ponieważ było kilka znajomych osób w samochodzie i bardzo miło nam się spędzało czas. Po tym przejeździe nie było tak, że umówiliśmy się na kawę czy na piwo. Nie, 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 nie. Tylko po tym przejeździe pewnego wieczoru siedziałam sobie i przyszedł do mnie nagle SMS.
A w SMS-ie właśnie SMS od mojego przyszłego męża. Cześć Ola, nie wiem, czy mnie pamiętasz, ale jechaliśmy ostatnio BlaBlaCarem i mam dla Ciebie nietypową propozycję. Wybieram się z moimi znajomymi w czerwcu na łódkę, na Cyklady i może chciałabyś z nami dołączyć, bo mamy jeszcze jedno wolne miejsce. Nie, to też nie było zaproszenie na randkę, absolutnie. Było to o tyle dziwne, że dokładnie tydzień wcześniej rozmawiałam z moim znajomym z Żywca, gdzie w Żywcu mamy jezioro, wielkie jezioro i wyobraźcie sobie, ja nigdy w życiu nie pływałam na łódce. I rozmawiałam z tym znajomym i pytam się go, czy on ma jakichś w ogóle znajomych w Żywcu, którzy pływają na łódce. Ja mówię, że ja w ogóle nie mam. Ja tutaj mieszkałam całe swoje życie i ani razu nie skorzystałam z tego, że mamy jezioro i możemy popływać na łódce. Mówię, że jeżeli by ktoś taki się znalazł, ja bym chętnie się łódką przepłynęła. Oczywiście żaglówką. Ja mówię tak łódką. I to jest niesamowite, bo to było takie malutkie naprawdę marzenie, a zupełnie przypadkiem mój przyszły mąż, jak się później okazuje, zaprosił mnie właśnie do swoich znajomych, do grupy swoich znajomych, czy bym pojechała z nimi na łódkę. To też nie było zaproszenie na randkę, absolutnie. To po prostu normalnie była taka... To było takie pytanie, ponieważ brakowało im jednej osoby, a po przejeździe BlaBlaCarem 4-godzinnym można naprawdę dobrze poznać daną osobę i można wtedy też zdecydować się, czy nadaje się taka osoba na przykład na łódkę, czy nie. On stwierdził, że ja się nadaję, więc zaproponował mi. Powiem Wam, że to było bardzo dziwne, ale moja mama, gdy to usłyszała, powiedziała: pewnie jedź, spędzisz fajne wakacje. Byłam <laughs> bardzo zdziwiona, bo to nie pasowało w ogóle do moich rodziców. Łódka, 8 osób na zamkniętej małej przestrzeni, na środku morza, daleko od domu. Ale pojechałam. Wakacje mi się bardzo podobały. Łódka, w ogóle przeżycie i przepłynięcie się łódką, super, spełnienie mojego marzenia. A po powrocie jakoś tak się złożyło, że dobrze nam się spędzało czas, dobrze nam się rozmawiało i zaczęliśmy się spotykać i szukać skarbów oczywiście, o których już Wam wielokrotnie wspominałam. Powiem Wam, że takim właśnie małym krokiem dotarłam do odnalezienia męża, co naprawdę jest teraz śmieszną historią. Po drodze jeszcze było kilka innych perypetii, ale to już jest historia na inny czas. I chciałam tylko Wam powiedzieć, że właśnie takimi małymi krokami, w ogóle niespodziewanymi krokami, Możemy naprawdę osiągnąć nasze marzenia, a czasami się blokujemy, czasami zastanawiamy się, ojejciu, nie, nie zrobię tego, nie pojadę na tą łódkę, bo się boję, że rzeczywiście po prostu spotkam kogoś niebezpiecznego, nie wiem, wyrzuci mnie na środku morza, wyrzuci mnie na środku morza z łódki i co ja wtedy zrobię. Czasami odwaga i te małe rzeczy, które spotykamy na swojej drodze, to są takie małe podpowiedzi. I jeżeli pójdziemy w prawo, a nie pójdziemy w lewo, to coś się stanie, co się nie odstanie, jak pójdziemy w lewo. Więc naprawdę warto zwracać uwagę na takie małe rzeczy i cieszyć się z tych rzeczy. I czasami mówić sobie dość i przystać na takiej jednej małej rzeczy i nie iść dalej, jeżeli coś jest na przykład niebezpieczne, bo życie jest nasze zbyt krótkie, żeby ubolewać nad czymś, że czegoś nie mamy, że nie możemy czegoś osiągnąć, że coś jest dla nas za trudne. Naprawdę, warto się skupić czasami na tych malutkich kroczkach i małych rzeczach. Dobrze, to teraz czas na ćwiczenie i na podpowiedź, jak cieszyć się z tych małych rzeczy. A może jeszcze nie zdążyłeś się z nich nacieszyć, bo ich nie zauważyłeś. Przypomnij sobie ostatni spacer. Może był on z rodziną, może ze znajomymi. Przypuśćmy, że umówiliście się na plaży nad rzeką. Cieszyliście się, jak jechaliście długą drogą na miejsce na rowerze. Przypomnijcie sobie ten wiatr we włosach i ludzi, których mijaliście na ulicach miasta. Gdy już się zatrzymaliście, co czuć było? Upał? Albo zobaczyliście swoich znajomych i od razu z chęcią napiliście się czegoś zimnego z bąbelkami. Prawda, że o tym marzyliście jadąc w upale? <laughs> Później opowiedzieliście sobie kilka historii. Skrótem, co się wydarzyło po drodze, kogo zobaczyliście, co ktoś zrobił, że ktoś zbłądził, że ktoś zatrzymał się na światłach, wyście tego nie zauważyli, pojechaliście dalej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Policzyliście, ile fajnych, przypadkowych lub mało przez nas docenianych rzeczy stało się w tym dniu, w ogóle w drodze na to wydarzenie. <laughs> To jest to właśnie ćwiczenie. Przypomnijcie sobie jakąś małą rzecz, małe wydarzenie z tego tygodnia i spiszcie sobie powolutku, po kolei, co fajnego się w tym czasie wydarzyło. To są te małe rzeczy, którymi warto się cieszyć. I mam nadzieję, że po tym podcaście zaczniecie o nich myśleć i zaczniecie je doceniać. Bo szukanie magii w małych rzeczach to naprawdę magia.
Dzięki za ten odcinek. Do zobaczenia do następnego. Cześć. Szukajcie magii.